Ła! Ale patrz.
<laughs>
Tylko ja... <laughs> Z tym jest plus. Tylko uważaj, jak ci stamina spadnie, to zacznie się dusić, bo ja jelenia w wodzie zabiłem, a nie mogłem wziąć tej. <laughs>
Mina podładować. O nie.
O już.
Ła, nie zdążyłem uniku zrobić. trzy H P mam.
Uciekaj. Albo najedź się.
Najadłem się przed chwilą.
Kurwa, tego. Yy.
<laughs>
O, nice, leży.
Bo ja podbie podbiegłem, bo za mną to było.
Ty za nami.
<laughs>
A ja bez tarczy chodziłem, kurwa, jeszcze.
Ja wziąłem, podbiegłem, bo za, on za mną chodził.
<laughs> dwadzieścia drewna rdzeniowego, pięć trofeów i dwie skrawki skóry.
Eiktyr gromadzi leśne stworzenia.
No, mam też ten komunikat.
Nie wiem, czy do nas jakieś potworki nie przyjdą. Ty, idą do nas potworki, chodź bronić domu. Atakują nam bazę. Zobacz. Ty, coś nam leje dom? Gdzieś. Czy mi się wydawało?
Nie wiem właśnie, czy to je, czy...
Nie, bo coś słyszałem za nami jakby, ale... A dobra, na mapie są kropki pokazane chyba.
O kurwa. Dzik. A to oskurowanie to można tu robić, czy coś, czy tylko to tak? A, to tylko upgrade jest, nie? I tylko tyle.
Ta. No powiem ci, że chyba trzeba będzie pana bossa pocisnąć, jak nam tutaj potworki przysyła.
No, dziad jeden.
Dzik w wodzie.
<laughs> Kurwa ciemno.
No. Kurde, mogłem też z takim młotem przyjść. Dobra, ja będę świecił, a ty lej.
Dobra.
Nice.
Okay. Tu jeszcze jakieś drzwi są. Co to jest?
Uważaj, łucznik.
Kurwa. Tak, przez ścianę go musiałem lać w takim razie. Że miał...
No chyba tak.
Co?
No coś dostaje, ewidentnie.
Drzwi dostają też, wiesz?
A, drzwi. Okej. Tu coś jest, zło w mordę.
Maślaki.
Boję się. Panie, idź tam pan z tym młotem. Był jakiś kryk.
No. Kościół.
I duch.
A ducha czym lać, kurwa?
Może dzidą.
Młotem też dostaje. Ja, dzida.
Dobra. Wypada coś z niego.
Serio.
To kurwa się ruszył, albo zlagowało.
Ty, on leci. Czemu on w powietrzu lata? Się lagują te dziki.
Ktoś go ironie młotem piznął.
Ła, ła.
Rambo!
<laughs> Stanął z boku i tak dostał.
Jeszcze mnie poturlał kawałek. No przestań mnie pchać. Oho, jeszcze ktoś ściął.
Ja. Kurwa, nie mogę wziąć.
Drewno szlachetne trzydzieści.
Sorry, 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 sorry.
Chyba to jest najlepsze. <laughs> Można sobie przesuwać jak chcesz i tyle.
Możesz kogoś wpierdolić do ogniska normalnie.
No, no. <laughs> Weź spróbuj. <laughs> Nie, z drugiej strony bym musiał usiąść, o z tej. A, tu.
A co? Aha, no tak, bo tutaj jest kawałek.
Ruszt, nie?
Przetestujmy, przetestujmy.
No, dawaj, dawaj.
Jesteśmy bestiami.
Blisko piasku.
A, a, a czemu?
<laughs> Obaj się palą.
Kurwa. <laughs>
Dobrze deszcz padał. <laughs>
Ktoś tu gdzieś widział może e, skórę jelenia?
A, tu mogę z wyraz, ma skrzynkę otworzyć. Zjeść, kurde.
<laughs> Najlepsze, najlepsze łóżko sobie wybrał.
Leżę sobie. <laughs> Nie muszę się ruszać, tylko patrz. Otwieram skrzynkę na leżąco.
No, no szczyt lenistwa, no.
To jest, to jest tak jakby lodówkę mieć pod nosem.
No, no, no.
Sheldon, wiosłuj.
Ja chciałem mieć, wiesz, tą skrzynkę z jedzeniem koło mojego łóżka, ale ktoś tam jakieś buty włożył, coś tam, kaski, siekiery.
To nie ma butów.
Dawaj na Titanica.
No jak tak mówisz, to ja nie wiem, czy chcę.
<laughs> Patrz jak zaparkowane.
Właśnie z łuku rozwaliłem, kurwa, drzewko małe.
<laughs> Pięknie.
No ja pierdolę.
Patrz jak fajnie tutaj.
Co idziesz to... O, trzymaj się mocno. O, można.
O.
<laughs>
Albo możesz tak.
No, mogłem go przypadkiem wypędzić.
O, w powietrzu jest.
Coś mu się pierdoli.
Ty, w nor- nordyckiej mitologii są
Jakie zawroty on robi.
E, my
jakieś wodne.
Ej, czemu my płyniemy?
płyniemy!
To siła tego łuku chyba taka jest. Odpycha.
Stamina mi się skończyła.
O, mam go!
Leży.
Nie podoba mi się, co ta łódź robi.
Tak. Ona szeroka była, damy radę.
Choroba jak tego, teraz naciskaj sobie tarczę cały czas, jak trzymasz się tego. Opłyniemy. <laughs> Wiatr robimy.
<laughs> Pomagamy wam.
No ja nie wiem, czy to jakaś taka pera, czy jak.
Tak, już biegnę.
<laughs> Wiatr robimy.
Widzisz, że biegnę w drugą stronę?
Okay. <laughs> Jezu, <laughs> ta gra jest
Dobra, ja włączyłem wsteczny.
My
świetna.
Już tyle czasu, ile
pomagamy.
No.
wymaga, żeby wykręcić. To nie, czekaj, czekaj.
Machamy dwiema tarczami, to będzie szybciej.
Tak.
Czekaj, bo tu działa tak jak w prawdziwym życiu.
Ty, on żagiel się rozwinął. Patrz, i my teraz ten żagiel dmuchamy.
Kręcisz w lewo, a skręca w prawo.
Czemu jest pod wodą ten
Ja pierdolę, jak to rzuca.
Przypływ.
No przypływ jest, no ja pierdolę przypływ.
przypływ jest znowu?
Kurwa.
Ło!
<laughs>
I wszystko, i wszystko wysypał.
Jebło to jebło.
Ale jak się akurat zgrało z tym skokiem Kamila. <laughs>
O kurde.
Ojej, ojej, co się dzieje?
Zaraz zatoniemy.
Decha nam strzeliła, gdzie jest Daria?
To, to trzeba się trzymać nadal?
Kaperek.
Nie, chyba już.
Co?
Płyniemy wszyscy pierwszy raz łodzią. O co ty pytasz?
Weź, bo wypadnę na zakręcie, ty.
To jest debiut. <laughs>
Jeleń tam w ziemi biega, co tu się dzieje w tej grze?
Masz ławeczkę, K P, możesz usiąść.
O, czekaj. Żółw.
<laughs>
<laughs>
Mamy dobre miejsce w pierwszym rzędzie.
Jakie ładne, jakie ładne widoki.
Pierwszy raz giniecie.
Ale...
I teraz dobra, jest kamień jakiś, dobra, prosto. <laughs> Siedzę z przodu, mamy poduszki.
<laughs>
<laughs>
Ja mam pasy bezpieczeństwa.
Tak. A później tą łódkę to można jakoś do brzegu przymocować, czy takie na słowo honoru stoi?
Cholera wie. Cholera wie. Uuu, kurwa, harpunem.
<laughs>
Skały.
Ja pierdolę, jakie to
Ratunku!
Z, z, zaraz naprawdę się sprawdzi ta nazwa Sheldona, określenia tej łódki.
zwrotne. Ja pierdolę, jakie to zwrotne jest.
Będzie Titanic dwa.
<laughs>
A tu się okaże, że tam z przodu jest wodospad i nie wpłyniemy po niego.
O nie! O, nie, nie, to jest troll!
Ogr!
Fu.
O ty kurwo!
<laughs> Ty kurwa, łukami go!
Dawać go.
O nie!
Ej, bo mi przyjebie dechą!
Spierdalać!
<laughs> Czekaj, bo nam wyskoczyli.
Nie! O mordę.
Hamuj, kurwa.
Nie! O Boże!
Nie mogę.
Wyłaź z tej wody!
Dobra, panowie.
Nie biegnij w moją stronę.
Dobre wieści są takie, łódka naprawiona.
Podpalił się na chwilę.
Ja go podpaliłem.
A, bo mówię, co on tak się pali.
Lol, jakiego laga miał.
Ej, ratujcie mnie, kurwa, on mnie zaraz spierdolnie.
Próbuję pomóc.
Uciekaj, uciekaj. My strzelamy.
My tu prowadzimy ostrzał.
Gdzie ja mam łuk? Czemu on w powietrzu jest?
Z działu strzelamy.
Dlaczego zginąłem?
Nie wiem.
Może cię...
On jest, ten troll jakiś zlogowany w mordę, on już jest przy mnie.
Teleportem.
<laughs>
Jakieś drzewo mnie trafiło.
Przypłyń teleportem, jak coś kaper tutaj.
Fuck.
Przypłyń. Yy, przedostań się.
No, bo tu jest akurat
Przedostań.
Ten, ten troll się zlagował i się do ciebie teleportował, bo on był u mnie w powietrzu, a później no, nagle był tam, gdzie ty zginąłeś.
teleport koło nas. Dobra, chodźcie może do łódki.
Widzę gdzieś go.
Bo ten ogród to jakiś pojebany.
Ja z nim walczę tutaj.
Eee, ale jest niepołączony teleport, to jak on się...
Yy, wpisz H.
Aha, a. Hy, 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 hy. No tak, teraz działa.
Łucznicy, pomóżcie.
<laughs> Strzelamy. <laughs> O, idzie do nas, kurwa.
Ratuj się, kurwa, kto może.
O nie!
O kur...
Zostaw naszą łódź.
Tak napierdala to łódź.
Ty, on tu idzie przez wodę.
O nie, łódź się chyba...
Oj. Oj.
Jeszcze żyje.
Naprawcie ją.
Można ja ten, ten, ten?
O, jest. Dobra, naprawiona łódź.
O, nice.
A oprócz teleportu to się tu stocznia też robi.
<laughs> Kurwa. O.
Nie doskoczyłem.
Tu drabinkę macie, możecie wejść po drabince.
A, to git.
Trzymam się mocno.
<laughs>
Czekaj.
A jak nam przypierdoli, to mi się aż ekran obrócił, kurwa.
No. <laughs> To było dobre.
Ale łódź wytrzymała.
A jak wszyscy zaczęli spierdalać.
<laughs>
Nie wszyscy. Nie wszyscy. Dwóch działowych zostało. Kaper jesteś? Zbiera.
Jestem, jestem.
Czy się zbierasz?
Zbieram się.